Jara mnie to, po prostu. To nie jest żadna kariera. Tych ludzi szanuję. Wtedy dostrzegasz momenty z życia. Kariera na YouTubie to nie jest żadna kariera. YouTube to jest fajna przygoda, zwiewny flow, poznanie kilku fajnych ludzi, z którymi można pokonwersować, z którymi można wymienić się doświadczeniem, praktyką, porażkami, zwycięstwami. Tych ludzi szanuję, do tych ludzi mam szacunek. A ci, co tego nie rozumieją, po prostu poszli sobie. Umykają te momenty z życia wtedy, gdy ich nie dostrzegasz. Po to jest ten krótki filmik, żeby dostrzec wszystko, każdy szczegół, każdy detal. Wzięło się to z chęci dokumentacji w akwarystyce. Ogólnie tylko i wyłącznie było to pod względem akwarystycznym. Później przejawiło się to zajawką rowerową, trochę wędkarską. Ostatnio moje hobby, meble stare, odświeżanie tego, restaurowanie.
I co, zawijasz tego YouTube'a wrotki czy nie?
Wrotki nie zawijam. Nie, nie zawijam, bo to mnie jara. Jara mnie to, po prostu jara mnie to. A jeżeli komuś jeszcze mogę zrobić przyjemność, mówiąc o czymś i pokazując coś, co kogoś interesuje, to już jest taki podwójny efekt wygranej.
Ty tyle tego sushi robisz, chyba to lubisz bardzo.
Nie, synku, nie lubię sushi, ale znam takich, którzy to lubią i po prostu lubię sprawiać ludziom przyjemność, dlatego to robię. Nie jem sushi.
Miły gest.
Pozdrawiam wszystkich, jak zawsze. Życzyć chciałbym ludziom, tym, którzy potrzebują życzeń. Chciałbym pożyczyć tego, co im się marzy, co chcieliby, aby im się spełniło. I przede wszystkim moim kochanym subskrybentom chciałbym pożyczyć wszystkiego najlepszego, wszystkiego dobrego, brak glonów, a ci, co chcą, to dużo glonów, brak hejtu. Lecimy. Tylko chciałbym kiedyś umieć to jeść tym gównem.
Dasz radę, nie bój się.